Cześć wszystkim, dziś jesteśmy na łowisko Centrum Brodnica na ulicy Kamionka. To jest nowe łowisko w naszym mieście, które powstało od niedawna. Przyjechaliśmy tu dziś na rekonesans. No, pogodę mamy, jaką mamy. <laughs> Słońce, deszcz, wiatr, teraz jest śnieg, ale obecnie łowisko bardzo fajne, dość głębokie. Są tu karpie, jesiotry, pstrągi, szczupaki, okonie, wzdręgi, bo też dzisiaj akurat udało się złowić, karpie pełnołuskie. Także wszystkie rybki, które tutaj są, na pewno są w dobrej kondycji, fajnie walczą i na pewno zachęcają wędkarzy do dalszych połowów. Obecnie właściciel, pan Paweł, zapraszam.
Dobry.
Weszliśmy w współpracę od niedawna jako nasz kolejny partner naszej grupy Wędkarzy z Morza Brodnickiego. Mam nadzieję, że nasze partnerstwo i współpraca będzie się układać w jak najlepszych stosunkach. Przedtem powiedział też, że ryby są systematycznie dopuszczane. Każdy gatunek ryb jest w bardzo dobrej kondycji. Opowiedz proszę teraz o trochę łowisku, jak to wygląda, jak to się zaczęło, no i jakie plany na przyszłość.
No to łowisko, pierwsze stawy zostały wykopane 40 lat temu przez mojego dziadka. Później jak tata przejął te stawy po dziadku, to pogłębiał je dwa razy. A ostatni, bo to są trzy stawy, ostatni trzeci staw udało mi się zakupić 3 lata temu i praktycznie w tamtym roku zrodził się pomysł, żeby otworzyć tutaj w centrum Brodnicy łowisko, bo czegoś takiego nie ma tutaj praktycznie w naszym rejonie. No i mam nadzieję, że po prostu przyjmie się ten pomysł i że będzie dużo chętnych, żeby łowić ryby. Ja będę się starał ze swojej strony, żeby ta ryba była zawsze. No, gorąco zapraszam wszystkich.
Dobry. Dzisiaj jesteśmy na łowisku Centrum Brodnica. Nikt może nawet nie wie, że w samym centrum miasta jest tak fajne miejsce, a myślę, że będzie jeszcze fajniej. Od tego, co tutaj właściciel mówi, to na przyszłość myślę fajne miejsce do łowienia. Dzisiaj rybki tak dosyć słabo dopisały, ale pogoda jest taka, także myślę, że nic nie chciało brać. Ale koledzy złowili tam karpia, japonkę i jakąś wzdręgę. Także fajne łowisko, myślę, że z czasem będzie jeszcze lepiej. Serdecznie zapraszam.
Także krótka historia o naszych łowisku w naszym mieście. Na pewno zachęci niejednego wędkarza, jak i karpiarza. Niedługo też powstaną dwa fajne domki, które na pewno dla karpiarzy nocnych, że tak można powiedzieć, będą sprzyjały połowom, jak i spędzenia miło czasu. Zachęcamy serdecznie wszystkich do przyjazdu, przyjścia na te stawy, bo naprawdę warto. Dziękujemy i zapraszamy.